Cześć. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mówię do was z tej dosyć specyficznej, jakby nie patrzeć, perspektywy. Jest tak z jednego bardzo ważnego powodu, mianowicie mam wam kogoś do przedstawienia. To jest Marian. Marian, wbrew moim wstępnym założeniom, nie jest syfem, więc proszę go z syfem nie mylić. Marian jest za to ranką, pewnego rodzaju skaleczeniem, może nawet ugryzieniem, które z jakiegoś powodu zdecydowało się pokryć połowę mojej twarzy. Ale co najważniejsze, Marian jest walecznym, odważnym i niezwykle wytrzymałym przeciwnikiem, do którego z czasem zyskałem szacunek. Tym samym informuję Was, że Marian będzie nam towarzyszył w materiałach w tym tygodniu i miejmy nadzieję, że tylko w tym tygodniu, a więc radzę Wam go zaakceptować tak jak zrobiłem to ja. A teraz przejdźmy do właściwego filmiku. Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj stwierdziłem, że zrobię sobie Grill Book Tag, czyli autorski tag e, Iski z kanału Book Mi Świadkiem, a także Instagrama o tej samej nazwie, na które bardzo serdecznie Was zapraszam, bo Iska robi naprawdę świetne, naprawdę śmieszne przede wszystkim materiały, szczególnie te, w których występuje jej mąż Cody Krzysiu Red Fucking Devil, niezależnie od nazwy, one i tak świetne pozostaną. Teraz taki szybciutki disclaimer dla osób, które tego mięsa nie jedzą. Materiał może Wam się wydać troszkę niekomfortowy albo niepokojący e, z racji swojej idei i e, jakby tego, że dla mnie świat bez kurczaka nie istnieje. Przepraszam za to, ale tak już jest. E, jednak traktujcie go z przymrużeniem oka, to jednak jest, prawda, zabawa, także e, nie mamy na celu nikogo urazić. Przejdźmy więc do samych kategorii. Pierwszą z nich jest karkówka, czyli moje osobiście ulubione mięso z grilla i dla mnie jakby grilla nie można pełnoprawnym grillem nazwać, jeśli karkówki tam nie ma. E, A pytanie brzmi, książka, którą powinien przeczytać każdy. I ja tutaj wybrałem Hobbita, czyli Tam i z powrotem, opowieść pióra Bilbo Bagginsa, a także, jak niektórzy twierdzą, J R R Tolkiena. I wybrałem ją dlatego, że no to jest kawał dobrej fantastyki, e, nie tylko fantastyki dla dzieci, e, poza tym jakby no nie bez powodu, wydaje mi się, e, jest ona wybierana jako przedstawiciel fantastyki właśnie, e, czy to w lekturach szkolnych, czy e, w innych jakby zestawieniach. E, Natomiast jakby myślę, że powinien przeczytać ją każdy, dlatego że ona porusza e, wiele takich życiowych bardzo wątków i, i wiele takich e, po prostu spraw, które e, młody człowiek albo też stary człowiek, niezależnie od tego, kiedy to czytacie, powinien wiedzieć, powinien jakby rozumieć, mówi o przyjaźni, mówi o, o takich pozytywnych wartościach, o, o jakby chęci do tej przygody, do chęci do poznawania świata i e, tego, że jakby stagnacja i takie e, przebywanie w hermetycznym środowisku, no może być komfortowe do pewnego stopnia, ale otworzenie się na świat e, zdecydowanie zapewnia tych przygód więcej. Kolejna kategoria <laughs> rozbawiła mnie chyba najbardziej, jest to kaszanka, czyli czarny charakter, który pokochałeś i u mnie niezmiennie jest to Joker, postać Jokera. Często w takich zestawieniach zastanawiam się również nad Lokim, ale różnica między Jokerem a Lokim jest taka, że Lokiego kocham tylko i wyłącznie za Toma Hiddlestona. Jakby jego przedstawienie tej postaci, tego nordyckiego boga jest niesamowite, jakby zakochałem się w nim i, i uwielbiam po prostu. Natomiast Joker, niezależnie od tego, czy pojawia się w filmie, niezależnie od tego, kto jakby z większym czy mniejszym sukcesem tą rolę odtwarza, czy pojawia się w komiksach, czy w serialach, czy w grach, czy w kreskówkach, czy właśnie z cudownym głosem Marka Hamilla, i tak jest idealny i jego postać jest zawsze, zawsze po prostu zajebista. No jest zajebista, nie będę udawał. I, i myślę, że Joker to jest czarny charakter, który po prostu kocham najbardziej. Kolejną kategorią jest szaszłyk i jak wiadomo, szaszłyk składa się nie tylko z mięsa, czasami nawet nie z mięsa, co nie zmienia faktu, że zwykle jest bardzo dobry. Mamy tam paprykę, mamy tam cukinię czasami, jakiegoś ogórka, bardzo dużo różnych rzeczy i wiąże się to z naszą kategorią, ponieważ mamy tutaj dobrać książkę, która zawiera w sobie więcej niż dwa gatunki literackie i ja tutaj zdecydowałem się na Córkę zegarmistrza Kate Morton, którą ja będę wychwalał, bo to jest naprawdę świetna książka. I, i no ze względu właśnie między innymi na jej wielowątkowość, bo mamy tutaj i wątek w jakimś tam stopniu miłosny, i wątek detektywistyczny, i jakąś tam generalnie tajemnicę po prostu, i element fantastyczny, którego nie będę zdradzał, i e, częściowo jest to obyczajówka, częściowo mówi o, o historii, więc jest tu naprawdę zbiór takich bardzo ciekawych elementów z różnych gatunków i myślę, że e, sama historia jest po prostu ciekawa, więc e, warto, warto się z nią zapoznać. Jeśli nie mieliście okazji, e, na kanale znajduje się recenzja, więc, e, więc tutaj znajdziecie na pewno odnośnik. Jeśli Was zaciekawi i przeczytacie, no to będę, będzie mi z tego powodu niezmiernie miło. Kolejną kategorią są żeberka, czyli książka, po której spodziewałeś się więcej, bo jak wiadomo, żeberka w większej części składają się z kości niż z mięsa, dlatego ja nieszczególnie je lubię.
E, natomiast książką, który, po której zdecydowanie spodziewałem się więcej, szczególnie e, czytając e, właśnie inne powieści tego autora, jest Transatlantyk Gombrowicza, bo to, co tam się stało, ja tego nie rozumiem. Jakby e, czytałem go nawet nie do końca po przeczytaniu Ferdydurkę, którym się zachwyciłem w liceum, e, i jakby z każdą kolejną, czy, czy to właśnie z pornografią, czy z kosmosem, e, no po prostu nie rozumiem, nie rozumiem, e, co w Transatlantyku się stało z Gombrowiczem, dlaczego on wygląda tak, jak wygląda, dlaczego jest taki nieciekawy, e, dlaczego brakuje tej całej esencji, esencji Gombrowicza, może dlatego, że tam on jest częściowo biograficzny, ale, ale no po niej na pewno spodziewałem się zdecydowanie więcej. Dostałem takie, no nie wiadomo co, więc, e, więc Transatlantyk dopasowuje do tej kategorii. Kolejną kategorią jest Kurczak, czyli książka, której się obawiałeś, e, bo każdy ją zachwalał, a ostatecznie i tak okazała się dobra. Ja nie rozumiem tej kategorii, bo jakby kurczak zawsze jest dobry, ja nie rozumiem, jak kurczaka można się obawiać. Kurczak to jest naj, najlepsze mięso świata, można go podać w tak wielu różnych wersjach, z tak wieloma różnymi dodatkami, że nie rozumiem, a kurczak z grilla to też jest cudo, więc, więc jakby nie rozumiem tej, tej kategorii Iska, ale e, niemniej odpowiem i, i odpowiem troszkę nieoryginalnie, e, bo ja również e, powiem o pani Schwab i Wishes, dlatego że ja w zasadzie e, spodziewałem się tej książki e, troszkę wcześniej, natomiast z pewnych przyczyn e, pojawiła się u mnie z dwa trzy tygodnie po premierze i jakby zdążyłem przelecieć przez miliony relacji, e, gdzie wszyscy po prostu się nią zachwycali, że to jest takie świetne, tak dalej, i ja się obawiałem, że cholera, co jeśli mi się nie spodoba, co jeśli to nie jest tak dobre, ale ostatecznie no to naprawdę jest dobra książka. Jakby ma pewne wątki, ma pewne zgrzyty, które mi nie pasowały, więc to nie jest arcydzieło według mnie, nie, nie zachwyciłem się tak totalnie nią, natomiast jest to bardzo dobra książka i jest to świetne pierwsze spotkanie z twórczością pani Schwab moje, które zdecydowanie zachęciło mnie do czytania innych jej dzieł, więc myślę, że to jest dla niej wystarczająca jakby reklama i, i wystarczający powód, żeby przypisać ją do tej kategorii. Ostatnia kategoria, czyli krewetki. Niepozorna, krótka książka, która okazała się być sztosem. Ja za krewetkami co prawda nie przepadam, natomiast krótkie książki lubię jak najbardziej i Wybrałem tutaj Rytmatystę Brandona Sandersona, dlatego że książka jest naprawdę króciutka, ma trzysta stron w zasadzie, e, więc jak na Sandersona szczególnie to niewiele, e, a i wygląda stosunkowo niepozornie, ma bardzo ładną okładkę, ale przez to, że no jest taka niewielka, no to cóż to może być za historia? Przecież to nie zdąży się nawet rozwinąć, prawda? A jednak okazało się, że jest naprawdę wciągająca. Przeleciałem przez nią dosłownie w dzień czy dwa i, i zachwyciłem się, bo jest super, ma świetny, e, świetny system magiczny i, i po prostu nie mogę się doczekać, e, kiedy w planach pana Sandersona pojawi się e, napisanie drugiej części, a także wydanie jej, bo, bo jakby chciałbym przeczytać kontynuację, więc panie Sanderson, prosiłbym uprzejmie, żeby pan się zajął również kontynuacją tego dzieła. I to by było w zasadzie na tyle. Ja chciałbym e, tym razem kogoś nominować do tagu, bo ja zazwyczaj do tagów nie nominuję, e, bo wyciągałem takie starocie, że już wszyscy je robili zazwyczaj. Ale że to jest autorski tag i jest to świeży tag, to ja bym chciał nominować Pawła P czterdzieści dwa, dlatego że ostatnio robiłem Zatytułuj swoje życie book tag i tam nie nominowałem nikogo, a Paweł poczuł się nominowany i stwierdził, że sobie zabierze ode mnie ten tag i go zrobi, więc tym razem oficjalnie cię, Paweł, nominuję, żebyś mógł zrobić ten tag. Nie musisz go robić w tym roku, chociaż byłoby to wskazane, ale wiem, że <laughs> z tym masz pewne problemy właśnie, ale mamy lato, więc myślę, że, że jakby tematycznie tag jest idealny, także czuj się oficjalnie nominowany, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, jakiegoś miłego komentarza i jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, a po statystykach widzę, że część z was ogląda, a nie subskrybuje, no to zachęcam was do kliknięcia tego guziczka, żeby być na bieżąco, żeby wiedzieć, kiedy wrzucam nowe materiały. I zapraszam was również na mojego Instagrama, na którym ostatnio staram się być aktywny, staram się nawet jakieś ładne zdjęcia wrzucać, więc, więc zapraszam również tam. Link do wszystkich moich mediów społecznościowych znajdziecie w opisie pod każdym filmem. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!